Książka dzieli się na kilka, kilka rozdziałów. Zaczyna się od rozważań na Nowy Rok, potem Wielki Post, potem czas wielkanocny, czas wakacji, w drodze do życia, Teresa i misje, Boże Narodzenie, Najświętsza Dziewica Maryja, nauka Teresy na dalszą drogę, rodzina Martin, rodzina Martin i Jan Paweł drugi i w końcu szczęście. To propozycja, żeby również zawierzyć siebie właśnie Panu Jezusowi. Znamienne jest, że papież, ogłaszając Teresę doktorem Kościoła, trzecią kobietę w historii, doktorem Kościoła, zaakcentował, że ona posiadła scientia amoris, że posiadła wiedzę miłości i tą, tą miłość dzieliła pomiędzy, pomiędzy spotkanych na swojej drodze, chociaż miała tak przestrzeń nie, nie za wielką, bo tylko osiem lat żyła w klasztorze i zdążyła, zdążyła się uświęcić. A świat, świat, chociaż była ukryta, poznał ją.